D J I Mic trzy to kolejna generacja mikrofonu, która znana jest z tego, że łączy ze sobą wysoką jakość dźwięku oraz niewielki rozmiar. Nowy model to nie tylko zmiana numerka, ale nowy standard, nowe możliwości czy nowe usprawnienia pozwalające na łatwość obsługi. Jednak nie obyło się bez kontrowersyjnych zmian, które nie wszystkim przypadną do gustu. Więc jaki jest D J I Mic trzy? Dowiesz się z dzisiejszego filmu. Na wstępie pragnę zaznaczyć, że materiał nie jest sponsorowany, a mikrofon oraz akcesoria zakupiłem osobiście. Zdecydowałem się na zakup zestawu z jednym mikrofonem oraz odbiornikiem. Całość otrzymałem w niewielkim kartonowym pudełku, po otwarciu którego znalazłem klasyczny zestaw papierowych instrukcji wraz z naklejkami oraz fajnie zaprojektowany pokrowiec, który mieści cały mój zestaw, składający się z dwóch osłon chroniących od wiatru, odbiornika, kabla U S B typu C, samego mikrofonu, kolejne dwa kable, jeden do podłączenia kamery, a drugi do ładowania czy połączenia na przykład z komputerem lub smartfonem oraz magnes i przejściówkę pozwalającą podpiąć odbiornik do gniazda U S B typu C. Pierwsza, na co zwrócimy uwagę, to wielkość samego mikrofonu, szczególnie jeśli zestawimy go z wcześniejszym modelem. Całość została nie tylko pomniejszona, ale i znacznie odchudzona. W zależności od konfiguracji może ważyć od szesnastu gramów, gdzie sam mikrofon połączony jest wyłącznie z magnesem, do nawet dwudziestu czterech, jeśli umieścimy klips, magnes i futerko. W tym modelu klips jest odczepiany i można go umieścić w czterech różnych kierunkach, co znacznie ułatwia umieszczenie mikrofonu we właściwą stronę. Jedną z największych zalet, y, tego mikrofonu jest właśnie ten taki klips obracany, y, który można ustawić sobie w czterech różnych kierunkach. Ja już się śmieję, ponieważ, moi drodzy, y, odkryłem też główną wadę takiego zastosowania, gdzie możemy sobie, y, ten klips ustawiać tak, jak nam się podoba. On jest mały, niewielki, przyklejony jest do niego magnes i bardzo łatwo go zgubić, co ja też uczyniłem na swoim wyjeździe. Tu warto dodać, że magnes, jaki mogliście znaleźć w poprzednim modelu, nie jest kompatybilny, jakkolwiek źle to brzmi, i należy korzystać wyłącznie z tego dołączonego do zestawu, choć trzeba przyznać, że ten nowy jest zaskakująco silny. Na zewnątrz znajdziemy mikrofon ukryty za niewielką metalową kratką, miejsce na mocowanie futerka, dwie diody sygnalizujące status urządzenia, wielofunkcyjny przycisk oraz poniżej kolejny odpowiadający za parowanie urządzenia. Od spodu umieszczono port odpowiadający za ładowanie czy komunikację z innymi urządzeniami, jak smartfon czy komputer. Jak już zapewne zauważyliście, nie znajdziemy tu klasycznego portu U S B typu C oraz, co gorsze, wyjścia na mikrofon krawatowy, co z pewnością dla wielu osób będzie nie do zaakceptowania. Całość pod względem wykonania oraz użytych materiałów prezentuje się dobrze, choć ten mrożony akryl na przednim panelu prezentuje się gorzej od przezroczystego, czarnego plastiku, jaki znajdziemy w Mic dwa. Wewnątrz zmieniło się również sporo. Wbudowana pamięć została powiększona do trzydziestu dwóch gigabajtów, co przy nagrywaniu jednej ścieżki w dwudziestu czterech bitach daje pięćdziesiąt siedem godzin ścieżki dźwiękowej, a przy trzydziestu dwóch bitach czterdzieści trzy godziny.
Jest również możliwość zapisywania dwóch ścieżek, jednej oryginalnej oraz drugiej poprawionej przez algorytm, której zadaniem jest usprawnienie pracy bez potrzeby poprawiania dźwięku w postprodukcji. Przy takich ustawieniach możliwość zapisu w dwudziestu czterech bitach wystarcza na dwadzieścia osiem godzin, a w trzydziestu dwóch na dwadzieścia jeden. Dostępne są dwa tryby adaptacyjnej kontroli głośności. Automatyczny, taki optymalny do użytku zewnętrznego, gdzie występują znaczne wahania głośności, oraz tryb dynamiczny, który automatycznie dostosowuje wzmocnienie w odpowiedzi na zmiany głośności, zapewniając stały poziom dźwięku, co jest szczególnie przydatne w cichych środowiskach, takich jak studia. Trzy tryby ustawienia tonu głosu. Regular dla zachowania naturalnego dźwięku, Rich kładący nacisk na niskie tony oraz Bright skupiający się na tonach wysokich. Do tego są jeszcze dwa tryby redukcji szumów. Podstawowy, którego zadaniem jest zachowanie czystego głosu, nie pozwalając na pogłos, czy zapewniając klarowny głos nawet w pobliżu różnego typu wentylatorów, oraz drugi, zwany Strong, zapewniający czysty głos w hałaśliwym otoczeniu. Tyle w teorii, a jak jest w praktyce? Ogólnie dźwięk z tego mikrofonu jest bardzo dobry, natomiast to, co słyszycie teraz, jest nagrywane z wyłączoną redukcją szumów oraz wszelkiego typu y, dźwiękami, który, których byśmy nie chcieli usłyszeć na naszym nagraniu. Y, jak widzicie, no jest, jest dość wietrznie. Y, no tu za mną jest most, po którym jeżdżą samochody, więc to wszystko powinno być jak najbardziej w tym momencie słyszalne. Natomiast to, co słyszycie teraz, jest to dźwięk rejestrowany z włączoną redukcją szumów, czyli ten cały hulujący. Natomiast to, co słyszycie teraz, to jest dźwięk rejestrowany z włączoną redukcją szumów. Tak więc cały ten wiatr hulający dookoła mnie, mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzał. Wieje naprawdę mocno, więc jest to dobry test dla tego mikrofonu, dla tego algorytmu, który mam nadzieję, że poradzi sobie właśnie w takich warunkach. Pozwolę się obrócić w różnym kierunku, aby ten wiatr miał szansę ten mikrofon, że tak powiem, zaatakować z różnej strony. To nie był chyba najlepszy pomysł, aby stać tutaj przy tej rzece, kiedy ostatnio szalały tutaj dość ulewne deszcze, ale wracając do tematu, moi drodzy, ścieżka, która jest nagrywana w tym momencie, jest znów nagrywana w trzydziestu dwóch bitach z wyłączonymi wszel-, wszelkimi algorytmami do poprawiania tego dźwięku. Natomiast w tym momencie użyłem magii postprodukcji do poprawiania tego dźwięku. Dziękuję, dobry człowieku, że mi tu trąbisz. Natomiast mam nadzieję, że teraz słyszycie, że cały ten wiatr został wyciszony, że te jeżdżące samochody nade mną są niesłyszalne. Ewentualnie ten właśnie klakson będzie mógł słyszy-, być słyszalny. Komuś się spodobało, że nagrywam tutaj przy rzece. E, kilka obrocików, żeby ten wiatr, pozwólmy mu, aby ok-, okrążał, okrążał ten mikrofon z każdej strony i utrudniał pracę w postprodukcji, aby ten dźwięk jak najlepiej wyciągnąć, moi drodzy.
Myślę, że działa to dobrze. Wcześniej testowałem, działało to naprawdę fajnie, tak więc jestem przekonany, że teraz również działa to dobrze. Warto taki test przeprowadzić, ponieważ nie zawsze mamy okazję nagrywać w studyjnych warunkach. Często zabieramy nasze kamery, a przede wszystkim kupujemy takie mikrofony, żeby ten dźwięk brzmiał, czy to pojedziemy gdzieś w góry, czy na jakieś klify, abyśmy mogli z tego dźwięku wyciągnąć <laughs> naszą rozmowę i taki film uratować. Moi drodzy, sami możecie teraz ocenić, jak brzmi ten dźwięk, czy podoba Wam się on, czy Wam się po prostu nie podoba. Natomiast sam mikrofon świetnie sprawdza się jako samodzielny rejestrator dźwięku, jak i urządzenie, które możemy sparować do najpopularniejszych kamer sportowych. Choć ma to swoje ograniczenia i aby wykorzystać jego pełen potencjał, najlepiej korzystać z urządzeń od D J I, które wspierane są autorskim Osmo Audio, które nie tylko pozwala na połączenie dwóch mikrofonów jednocześnie, ale daje pełną kontrolę nad dźwiękiem, ustawieniami czy zarządzaniem wbudowaną pamięcią, dzięki czemu wszystko działa płynnie, szybko i bezproblemowo. No prawie bezproblemowo, ponieważ podczas premiery Osmo trzysta sześćdziesiąt zdarzyło się, że dźwięk w moim przypadku był fatalny. Na szczęście naprawiono to w aktualizacji i aktualnie nie mam zastrzeżeń. Jednak, aby uzyskać pełną swobodę w nagrywaniu, będziemy potrzebować dokupić odbiornik. I tu dopiero robi się ciekawie, ponieważ dzięki niemu możemy podpiąć się pod dowolny smartfon czy kamerę i zyskać obsługę do czterech mikrofonów jednocześnie. Do tego maksymalny zasięg komunikacji z odbiornikiem został zwiększony aż do czterystu metrów. Dodatkowo jest możliwość włączenia bezstratnego przesyłu danych, która co prawda zmniejsza zasięg do maksymalnie osiemdziesięciu metrów, ale niweluje wszelkie zakłócenia wynikające z przesyłu danych. Osoby pracujące na kilka kamer również docenią nową technologię, ponieważ można stworzyć cały ekosystem składający się z maksymalnie ośmiu odbiorników, między którymi mogą się przemieszczać cztery mikrofony, a całość można w prosty sposób zsynchronizować przy pomocy opcji timecode, która również jest nowością w serii. Sam nadajnik wyposażony jest w niewielki dotykowy ekran O L E D, który jest wystarczająco jasny do pracy w słoneczny dzień i dobrze odczytuje nasze ruchy, przez co nie ma żadnych problemów z poruszaniem się po menu. Dodatkowo na zewnątrz znajdują się dwa fizyczne przyciski, z czego jeden jest w formie pokrętła. Oba mają przyjemny klik i równie dobrze sprawdzają się w zarządzaniu ustawieniami. Tak więc w sterowaniu mamy pełną dowolność. Z boku urządzenia znajdziemy port słuchawek do monitorowania jakości dźwięku oraz port wyjścia audio do kamery. Po przeciwnej stronie znajduje się przycisk zwalniający port rozszerzeń. Standardowo w zestawie jest U S B typu C, natomiast przejściówkę na port Lightning należy zakupić osobno. Obok niego port U S B C do ładowania, a po przeciwległej stronie styki ładowania, jeśli korzystamy z dedykowanego etui. Na górze znajdziemy niewielki klips, który służy również jako zimna stopka do kamery. Jeśli korzystacie z kamer Sony i nie przepadacie za wystającymi kablami, to można dokupić gorącą stopkę, która nie tylko w łatwy sposób łączy się z kamerą oraz włącza i wyłącza odbiornik razem z nią, ale również daje możliwość ładowania samego urządzenia bezpośrednio z kamery.
Wszystkie nowości, jakie oferuje D J I Mic trzy, sprawiają, że producent praktycznie odcina się od wcześniejszych modeli. Jest to drastyczna zmiana, która może się nie podobać, ale taki ruch pozwala pozbyć się ograniczeń zastosowanych w starszych urządzeniach. Nowy odbiornik współpracuje wyłącznie z Mic trzy. Gorąca stopka do kamer Sony również została odświeżona i wydana wyłącznie pod ten model, więc ta z poprzedniej generacji nie będzie działać. Nowe etui jest przystosowane wyłącznie do nowego modelu. Natomiast pomimo zupełnie nowych technologii, jeśli będziemy chcieli korzystać z Osmo Audio w kamerach sportowych, takich jak na przykład Action pięć Pro czy Osmo trzysta sześćdziesiąt, mając Mic dwa oraz Mic trzy, można ich używać jednocześnie bez żadnych problemów. Do tej pory D J I Mic dwa był moim ulubionym mikrofonem, gdzie dobra jakość nagrań, łatwość obsługi oraz bezproblemowość były wszystkim, czego potrzebowałem. Co ciekawe, nawet wielkość nie stanowiła większego problemu, ale wbudowana pamięć już tak, gdzie nagrywając głos w trzydziestodwubitowej jakości zapełniała się już po około jedenastu godzinach. Z tego względu zakup Mic trzy wydawał się rozsądnym wyborem, a oferowane przez niego możliwości dodatkiem, które tylko usprawiedliwiają ten zakup, który jak się okazuje był strzałem w dziesiątkę. Nie będę czarował i uważam, że jakość dźwięku z obu tych modeli jest równie dobra, ale możliwość włączenia bezstratnego pakietu danych wysyłanego z mikrofonu bezpośrednio do kamery jest niesamowitą opcją, dzięki której nie potrzebuję używać pliku zapisywanego w pamięci mikrofonu. W Mic dwa z pliku zapisywanego w pamięci korzystałem często, a w Mic trzy praktycznie wcale. Fajnie, że tam jest, bo daje mi to bezpieczną kopię ścieżki dźwiękowej, ale widzę, że będę jej tylko używać w skrajnych przypadkach i tak to powinno działać. A dlaczego wziąłem taki zestaw, a nie pełny z etui? Jako jednoosobowa ekipa filmowa jeden mikrofon jest mi wystarczający. Taki sam zestaw używałem w poprzedniej generacji i nie sprawiało mi to problemów, więc dopłacanie siedemdziesiąt euro wydaje się zbędnym wydatkiem. I tak samo z etui czy też bez, wszystko co muszę zrobić, to podpiąć jeden kabel, czy to do ładowania, czy to do zgrania danych na komputer. Choć brak portu U S B C w mikrofonie trochę irytuje, przez co muszę zawsze pamiętać o odpowiednim kablu. W etui nie ma tego problemu, więc to w sumie jedna niedogodność. A sam odbiornik ładuje się z kamery, więc o niego nie muszę się martwić. Natomiast jeśli potrzebowałbym więcej mikrofonów, czy miał kamerę innego producenta, to nawet bym się nie zastanawiał i dopłacił do pełnego zestawu, bo tam również podpinacie jeden kabel, z tą różnicą, że odpowiada za wszystko, co znajduje się w środku i znacząco ułatwia aktualizację, ładowanie czy przesyłanie danych. Jeśli szukasz dobrego, niewielkiego i napakowanego technologią mikrofonu, to Mic trzy jest wszystkim, czego potrzebujesz. Spore możliwości sprawiają, że będzie służył przez kolejne lata.
Jeśli posiadasz wcześniejszy model Mic dwa i zastanawiasz się nad przesiadką, to sprawa jest bardziej skomplikowana, ponieważ brak wyjścia na mikrofon krawatowy może zaważyć o Twojej decyzji. Jeśli z niego korzystasz, to musisz zostać przy Mic dwa. Tak samo, jeśli jakość dźwięku jest zadowalająca, a ilość wbudowanej pamięci wystarczająca, to również nie widzę powodu do zmiany. Natomiast w każdym innym przypadku warto przesiąść się na nowszy model. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Jeśli macie jakieś pytania, to sekcja komentarzy należy do Was, a ja dziękuję bardzo za uwagę, za to, że zostaliście ze mną do końca i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej!